A jest drugi mid.
Jak będzie nowy rynek?
Rampa B.
On ma 10 tysięcy ammo.
Rampa B.
D.
To ma 10 tysięcy ammo. A dorsy, dorsy i piach.
No.
Piła łańcuchowa. Chainsaw.
Ale serio?
Po głowie, casey.
No, strzelił się we mnie 9 razy. Z digla. On ma 8.
Może po prostu miał dwa digle, ty. Jest rampa.
No, on ma dwa chorąsy za
Wyjechał.
Rampa, rampa, rampa. MK była na ZC, wiesz?
Nie? Takiej broni to się nie opłaca.
Ale patrz jaki skin, ty. Widział cię.
No, co, ta.
MK to jest, no. Apsy jeszcze masz.
I Free Fire.
Ty i na B uciekaj, ty. Stój MK za tą.
Nie zdążę już.
Za Free Fire dostanę jak chuj.
Side. Dajmy boosta na midzie temu, kto ma MK jakąś. Ja mogę dać tego boosta.
Ja mam. Daj mi.
Dobra, daję.
Ja mam kupić na bo muszę stać, kurwa.
Chodź, dawaj boosta, chodź. Dobra, ja idę po broń u tego randoma. Brawo.
Jeszcze jeden, zero mam na tym idzie.
Dobrze skanuję. Leży rampa.
Co ten random płacze u nas?
Nie wiem, gdzie on jest? Los.
Nie, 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 nie wiem, gdzie jest last ogólnie. Weź go tam dojedź już. Brawo.
Dorki.
Nice.
Ej, Dorsey mi wszedł i rampa jeszcze.
Nice.
Rampa był jeszcze.
Dwie AWP grałem.
Ale zasmokowałem.
Zostałem strollowany niestety.
Polaka masz.
Strasznie.
Domek. Dorsy.
To w dupę.
Brawo. Super.
A Mateuszek ma siebie na profilowym.
Daj, weź mi AWP.
Ok.
Bo.
Drugi mid wychylam. Na B, pod B cisza. Dobra, idę pod A. Wszystko A.
Trzech. Wszyscy.
No to młody, nie wychylaj.
Jeszcze. Jeszcze trzech jest.
Leć.
No dobra, ten ping jest najgorszy.
Leć.
Ja mu daję 3 głowy za 19.
Idę w apsy. Znaczy idę side.
Dobra. Pierdolony ping.
Ale aparty. Nice. Under. Apki.
Ping pierdolony.
Dwóch apsy.
Co zrobi HabiLive?
Mało ma gościu.
A to trafiłem go.
Random robi im plecy.
Wziął pakę. Nie, niech robi.
Rano schodzi na plecy. Rano.
Wyskoczył.
Under, drugie, drugie.
No aha! No dobra.
Paka.
Apsy.
Nice.
Tutaj, panowie, tutaj nie ma problemu.
Pójdź łupę.
No tak było.
A, dzięki, wariacie, dzięki.
Dorsy, dorsy. Odpał dorsy, odpał dorsy. Uwaga, odpał dorsy.
Ty, daj tej busa, co?
A dużo.
No. Dobra, słuchaj.
Dobra, nie chcę mi się ten pingu grać, no.
A będzie.
I weź tam trzymaj ich, ile możesz, trzymaj ich ile możesz.
Tak. Minus 70 ma jeden, minus 70.
Fleszuję shorta. Może być już short na blisko?
Tak, wszędzie.
No dobra, no ale on...
Zetka masz, Habi, zetkę masz.
Wiem.
Boże!
Jeden ma 30 HP, jak coś.
Dobry najdzik.
Dawaj, odbijaj to, jeden ma 30.
Ja bym sejwował.
No to próbuję.
Nie za dużo czasu, odbijaj to.
Ja nie mam kasy. Nikt nie będzie miał kasy. Na lasta, więc...
Bierze z tą stronę.
Aj! Jaki szybki on jest, Martko jedyna, no. Za dobry, no, za dobry. Na czym on gra?
Nie wiem, choć się domyślam.
Ej, fleszuję A, B.
Jeszcze tam, no. Tam jeden u nich gra, nie?
O Jezus, oni pod B, pod B.
Najlepszy. Kurwa, T1, telefon, iPad, wszystko, kurwa, T1.
Tak. B dużo jest, rampa.
Ta, no B jest sporo.
Jest piachy, rampa, wszędzie.
No nie wierzę, ty. Dali. Ej, piach. Znajduję piach. Palę piach.
Czy smoke trafiłem głowę i trafiłem.
Ty dorsy jeszcze.
Dorsy jeszcze, no dobra, no.
Odjebany jest.
Nie, ale nic nie.
Aha, dorsy.
Reportujcie tego, snajperza jakiegoś.
Ja już zreportowałem.
Cio.
Aha.
Za 16 fab, nice.
Ale jak ten system może być palony, skoro...
Chłop ma każdy sezon legendę, kurwa.
No ale ma 3 goli, czy on jest który, tak?
I jest odjebany. Nieźle.
Aha.
Ale ten Sizex mi daje przez smoka nawet jak idę na cicho, nie jest
Odjebany to jest, zajebany.
Kiedyś w ogóle dało się grać normalnie, a teraz to ja nie wiem, co się stało. Under, under, under.
Odpowiada.
Nice.
A psy do prawej, do prawej, a psy.
Najlepsza, nie dobry.
Chodźmy, chodźmy B, trzech jest A. Chodźmy B.
Dobra, chodźcie.
To
No to chodźcie. No chodźcie B.
ja to będę bajtował.
Ale leży już z dwóch.
No, na plecy jest.
Plecy! Dobra, on jest... No to szybciej daj, no to szybciej nie zabił. Lewej. Lewej jest chyba.
Pierwsze wejście, ty. Weź go, kliknij.
Blokuję mnie, co?
Aha.
Ping, patrz, ja mam pingu, no.
Julia, nie oszukujmy się, musisz poćwiczyć.
Leży mid. Na daleko MK zabiłem, nie z maka.
Nice.
Dobra. On jest odjebany.
Dorsy.
Sizex.
Dorsy, dorsy.
Leży, jeszcze jeden.
I oto papa wam został jakiś.
Dorsy.
Papa Mateuszka.
Last, last. Chodź po ta, chodź po ta.
Gdzie paka? On był kiedyś dorsy ogólnie.
Ta.
Plecy, plecy, domek, domek, domek.
To
Ogólnie może iść CT, wiesz?
On to ugra. Chyba.
CT, CT idzie ci. Brawo. No bo jesteś bardzo pożytecznym graczem, tak? No robisz tutaj całą robotę.
Ja w ogóle zabiłem smaka na daleko MK i chłop nawet nie zareagował. Dostał dwie głowy od razu. To jest najlepsze na świecie.
O, ciężko zareagować na takiego gościa z makiem, ty.
No, człowieku, jeszcze na pingu, nie?
Wariaciku.
Jeszcze na pingu.
No jeszcze na pingu, ty.
Człowiek.
Na czterech gram w ogóle, gość.
Mali ty.
Może być B-side, czy nie?
Może być, pewnie, że
Może być.
5 na 3 mamy. Znajduję B-side.
Ale side chce zrobić trzy fragi, więc bierzmy to.
On jest odjebany. A odjebana jest pod B.
Zbejtuję.
Ta, dobra, on jest spalony.
Dobra, wbijmy tam.
A, bo on pikuje dosłownie w momencie, kiedy ja pikuję.
Śmieć.
A w sumie sprawdzone, jak zawsze.
Idźcie na to, a on bultuje.
Ale nie będzie, nie będzie, wiesz? Trzech było.
Musi tego.
Zobacz, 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 zobacz.
On mida macie.
Widziałeś to?
Ta, widziałem to, no.
Nie wiem, ale odjebany był.
Spojrzał się.
Plecy jeden.
Plecy będzie pewnie za Izak.
Grać.
Ups jeden.
Uff, ale mu dałeś.
Dobra. No wiem.
Weź ją upa.
A UP? <laughs>
Habie, daj mi dropa.
Boże, ile razy?
Habie, daj mi dropa.
Dobra, a daję ci kałacha.
Nie mam, ja skupiłem łupę, wiesz?
No, daj kołacha.
Dałem dropa.
Spokojnie.
A, wziąłem.
Jeszcze ktoś weźmie.
Mhm. A, wziąłem.
Dałem najda, dorsy.
Jak tam nic nie jest odpalone, to ja nie wierzę.
Jest, odjebany. Pikuję w momencie, kiedy ja pikuję. Teraz patrz, piknę górę i mnie zabija.
No. To, ale wiesz co? Ja byłem na domku, co nie na cicho.
Ty, plecy, plecy, garden, garden, garden.
No masz.
Leży, leży.
Co bić garden?
Leży ten side. Nie, side zabiłem, tak.
Proszę.
Jeszcze garden tam gdzieś był.
To jest odjebane.
Weź go wyjmij.
Pojebana.
Snajper.
Znaczy easy grę, to są silvery.
Nice.
Aha! Nie dostał.
Mid jeden.
Ok.
Co to było?
Leży. I B, B, B side, B side, B side.
Dobra, dobra, idziemy, chodź. Tylko nie wychylaj, tak wiesz.
Dobra, chillu.
Zagrajmy 3 na 1 i wygrajmy 3 we trzech.
Ale dałem bułę temu side.
Wygracie to, bo Chico już nie żyje, on nic więcej nie zrobi.
Ale mu dałem bułę. O Boże, ale mu dałem.
Dobra, już tam się tam nie jaraj, kumpel.
No dobra, dobra. No przecież tylko, że Mateuszek tam idzie.
To uszek na bardzo.
Long. Nie. Ej, ma... O kurde. Halo.
Aha, no to fajnie.
Co myście zrobili?
Daj mu najda.
No to GG.
Defi. Weź, o, mama, weź, no pistolet. Nice.
Ale wy mówcie, że on jest.
Ale lucky to było może, ale lucky.
Bo ja...
Ale w ogóle...
Nie wiem, jak może być taki laką kurwa.
Jak on się w ogóle znalazł na tym podejście jakby?
Nie wiem.
O nie! Jesteśmy zgubieni.
No tylko on tam gra, no zobacz co sam.
Widzę, widzę. Inside.
Bez niego nic nie jestem w stanie zrobić.
W B-side gra gościu.
Leży mi. Nie.
15 AP zabijam gościa, kurwa.
Palę ninja.
W sajdzie gra.
Na, brawo, D, plantuj.
Banana.
Defuj, plantuj, cokolwiek, byniu.
Nie.
Ja pierdolę.
Dobra, on jest, ale... Za szczerku sieknie, nie? Krew nie zadaje. Nic był.
Niech cię krew ręka zaleje.
Pikują mnie jak od <laughs>
Dorsy.
Brawo.
Cheater leży. Mamy free rundę kolejną.
Cheater leży, no.
Chodźcie.
Ale może być dorsa ktoś.
Nie bójcie się. To są silvery, to są silvery.
Side.
Dobra, oglądam twój gameplay z AWP, Mateuszek.
W sajdzie gra, są silvery.
Leży. Dwóch tu jest.
Super.
Plantuj, spokojnie.
Raczej na to A. Dalej.
Chodź, chodźcie da, chodźcie da, chodźcie da, bo tu szkoda się bić. Tutaj jest dwóch.
Nie wiem, ja bym wszedł, bo to są silvery.
Może być mid.
Random. No jest.
Go, go, go. Zanim oni zrotują, to minie 2 lata, dawaj.
Nawet nie wiedzą, że zrobić do trzeba.
Mateusz dwa razy zatrzyma.
Cicho.
O, ZKS.
Ta.
I CT będzie long.
Short. Leży. Idzie?
I long, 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 long.
Ja też się wcelowany jestem w longa.
Daj.
Leży.
Wyszedł.
Ale info dostaliście, nie? Ale info.
No, naprawdę, jakbyś miał WH, kolego.
CZD to masz reakcję cudowną.
No.
Ja to nie wiem, jak to w ogóle określić.
CZD to ma najlepszą reakcję ever, według mnie.
<laughs> Gościu wychodzi, ja go zabiję, on strzela, nie?
Ja nie jestem, ja nie.
<laughs>
Ja w ogóle tego hopa z...
Nie, CZD nawet nie strzelił, nie? On patrzył na niego.
No bo ja wiedziałem, że on wybiegł i nie strzelałem.
Cheater leży, mamy free rundę.
Nice! Znajduję B-side.
Ja też.
On jest do lewej tu. Jest chyba.
Weź podejść do Vex. Bejtuję.
Loa ma, loa ma. Wejdźcie, wejdźcie.
Kurde, nic nie widzę, ty. A blisko B-side.
Dobra, paka, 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 paka.
Leży. Brawo.
Weź ty kurwa, nie wierzę.
Wziąć ci? Biorę ci AWP, młody.
To nie byłem ja, to był cenzura, tak?
Weź no.
Młody, AWP ci wziąłem.
Mhm.
Dobra, no możesz dać.
Ja nie chcę.
No to już i tak ci wziąłem, trzymaj.
Ej, a w ogóle jak to jest, że ja w tamtej rundzie widziałem chłopa z CT, jak on biegł na longa i cały czas go widziałem.
Aha, i cenzura wziął.
Cały czas
Ale chociaż
No to jest.
go widziałem na radarze.
dropnij cenzura, halo?
Ej, chcesz flesza dorsy? Wex?
Co? Co? Ale co?
Flesza chcesz dorsy?
Tak, poproszę.
Poszedł, poszedł, poszedł.
Drugi leci.
Biało mam, ty. O, dobra.
Dawaj.
Może w świach.
Jo, ja się właśnie.
Trzech nam idzie, trzech nam idzie.
Dobra, to poda?
Tak.
Aha.
Nie, tam przy dorsach gra. I B1.
Low battery mode mi wyskoczył, kurwa, nie wiem co zrobić.
Low battery.
A jeszcze dwóch B, jeszcze dwóch B, dwóch B. Co, ej, do A lecimy na szybkości?
Zabiję.
No dawajcie.
A daj mi ktoś może boosta na śmietniku od razu.
Kurwa, wygrać.